Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie. Zapraszam na wieczorne szachy, na jakąś niewielką, krótką partyjkę, może 10-minutową. 2067 jest wysoko, miejmy nadzieję, że będzie jeszcze wyżej. Lecimy. Poszła E4, przeciwnik D5. Mamy tu, proszę Państwa, obronę skandynawską. Gramy wariancik zamknięty. Przeciwnik przepycha, jest tu atak na skoczka. Odchodzimy sprawnie, biorąc już na oko pole D4. Dobrze, przeciwnik odpowiada dosyć fajnie. Myślę, że tutaj może wrzucimy sobie skoczka do gry. Powinno to być w miarę rozsądne. No dobra. Skoczka przestawimy. Udrożnimy drogę dla gońca. I będziemy tutaj kminić co dalej. Być może jakieś C3 z celem takim, żeby rozbijać to centrum przeciwnika. A teraz tak, jeżeli bym tutaj wrzucił gońca, no to zawsze przeciwnik może fajnie wstępem mnie nadgryzać. Raczej przeganiać. Tego nie chcemy, więc zagramy sobie w ten sposób. Co po wybiciu? Po wybiciu tutaj przeciwnik no prawdopodobnie wybije w ten sposób. No dobra. Niech będzie. Teraz można by sobie w sumie przyjść z tym gońcem. Raczej bez jakichś większych problemów. No i czekamy. John Francis Palomino. Pojedynek polsko-włoski, proszę Państwa. No dobra. Przeciwnik myśli, my też myślimy. No co tutaj może pójść? Myślę, że przeciwnik będzie myślał nad rozwojem figur. Jakieś takie przeganianie, no to zawsze nawet można zagrać sobie w ten sposób z atakiem na tego skoczka. I dobrze, przeciwnik rozwinął logicznie kolejną figurę. Myślę, że my pójdziemy za tym samym. Chociaż chwilkę, bo chciałem zagrać tak i mieć możliwość wyprowadzenia gońca. Natomiast po pchnięciu na D3, po jakimś szachu, tutaj będę musiał się zasłaniać.
Nie wiem, czy nie szybciej zrobić roszadę, natomiast boję się pchnięcia. Pchnięcie będzie trochę problematyczne, bo mi przeciwnik tutaj zablokuje totalnie moją strukturę. Chyba jednak pchnę. Jeżeli pójdzie szach, to po prostu zasłona gońcem i powinno być w porządku. Dobra, zrobimy roszadkę. Przeciwnik robi to samo. Można by pomyśleć nad rozwojem gońca tutaj. Po jakimś kopnięciu nie mamy raczej możliwości odchodzenia, bo leci pioneczek na G5. Jakieś wybicia mogą być tutaj pomysłem. Być może skromnie tym gońcem zagrać na razie. No dobra, na razie skromny goniec. <clears throat> Niech będzie. Skromny goniec. Nie jest tutaj chytry. Na spokojnie pogra. Poczeka, popatrzy. Poobserwuje grę i później zdecyduje. No dobra. Wieża na E8, co jest generalnie gitem. Ten goniec cały czas niewyprowadzony. Myślę, że można wrzucić tutaj wieżę na wolną linię. Weźmiemy pod lupę tego gońca. Wydaje mi się, że trzeba gdzieś tutaj albo odejść, albo kminić jakieś podparcie dla niego, no bo po jakimś takim szachu można by tutaj się aktywizować. No i odchodzi przeciwnik. Przeciwnik odchodzi. Czy tutaj jakieś takie ruchy wchodzą w grę? Tutaj oczywiście nastąpiłaby fajna aktywizacja, natomiast przeciwnik być może zagra sobie tutaj po wybiciu wieża tutaj. No zawsze ten skoczek mógł gdzieś tutaj przychodzić. No dobra, zagramy w ten sposób. <clears throat> Utworzymy nacisk na pole F7. Patrzymy tutaj na te wszystkie figury. Tutaj wiadomo, hetmanik jeszcze broni. No i tu cały czas liczymy na tą naszą otwartą linię. Dobra, wybijamy. Prawdopodobnie pójdzie tak, skoczka można zainstalować w tym miejscu, co jest generalnie git. Co jest generalnie git. Można by też pomyśleć nad takim ruchem. Wtedy przeciwnik tutaj można by dołączyć drugą wieżę. No wygląda to rozsądnie. Wydaje mi się, że wygląda to rozsądnie. Skoczek G5, atakujemy pole E6 i F7 i wtedy jeżeli przeciwnik broni w ten sposób, no to możemy dołożyć drugą wieżę, drugiego skoczka. I tutaj naprawdę się rozkręci pozycja na naszą korzyść. Wydaje mi się, że to jest w porządku, no bo co tutaj może przeciwnik pograć? Skąd hetmana mi w żaden prosty sposób w tym momencie raczej nie przegoni. Dobra, gramy to. Gramy to.
No i wydaje się, że po prostu skoczek F5. I tutaj mamy dwa skoczki w grze, co jest generalnie fajne. Co jest generalnie fajne. No i ta wieża tutaj gdzieś się musi przestawiać. Okej, no cały czas przeciwnik generalnie obstawił to pole, więc nie mamy tutaj jakiejś rewelacji. Natomiast nie jest źle. Zastanawiam się nad jakimś takim głupkowatym ruchem typu skoczek D6. Po wzięciu, no tutaj mielibyśmy szach, natomiast po tym szachu nie byłoby nic więcej. Takie mam wrażenie. Jakieś takie wybijanie, no też nam za dużo tutaj nie pomoże. No skoczki są fajne, są aktywne, natomiast nie bardzo widzę, w jaki sposób można by je wykorzystać bardziej. No stoję nieco aktywniej, natomiast czy coś oprócz tej aktywności jeszcze mamy? No wydaje mi się, że muszę próbować otwierać tutaj nieco tą pozycję. Teraz jak to zrobić? Wydaje mi się, że pogram w ten sposób, co jest trochę nieodpowiedzialne, no bo ten goniec będzie tutaj patrzył, natomiast po jakimś takim wybiciu otworzyłaby się ta linia. Tylko czy ja tego chcę w zasadzie? Mógłbym pomyśleć też nad zdwajaniem się po prostu i chyba jednak pójdę w ten deseń. Nie wiem, czy po tym ruchu... Nie, po tym ruchu tutaj nic mi nie grozi, bo zawsze jest ten goniec. Tak, wydaje mi się, że muszę się zdwoić i szukać gdzieś tutaj nacisku po tej linii C. No dobra, przeciwnik tutaj neutralizuje mnie. Neutralizuje mojego skoczka. Nie chcę tutaj się bawić w żadne poświęcenia, więc gram tak. Tę wieżę zdwoję. No troszeczkę czasu mi zleciało nad tymi moimi rozkminami. Szkoda, że tam nie ma chociaż sekundy dwóch dodawanych, no ale niestety. Nie ma lekko.
<clears throat> No teraz oczywiście ten pionek się ruszył, no to jest jakiś też punkt zaczepny, żeby tutaj próbować atakować. Więc w porządeczku, w porządeczku. Zobaczymy. No John Francis Palomino tutaj pali troszeczkę czasu i tutaj idzie taki ruch. Idzie taki ruch. No po wybiciu tutaj skoczek generalnie troszeczkę się rozegra. No problem w tym, że ja bym nie chciał, żeby on się rozgrywał. Wolałbym, żeby tam sobie został i się tam nudził. Natomiast przeciwnik tego raczej nie dopuszcza. No po wybiciu tutaj idzie tak i troszeczkę tutaj stracę tutaj. Mógłbym później odejść tam. Wieżę zawsze by się zdążyło ustawić. No dobra. A raczej większego wyboru nie mam. I hetman wchodzi do gry. O, ciekawe. Hetman wchodzi do gry. No jak tym hetmanem tutaj przeciwnik chce się aktywizować bardziej? Niezbyt to czuję, ale dobra. Byłem przekonany, że skoczek tutaj będzie mnie próbował wypychać z tych aktywnych rejonów. No ale niech będzie. Troszeczkę muszę szybciej podejmować decyzję, ponieważ 3 minuty i troszeczkę strach, że mi tam braknie w końcóweczce czasu. No ale okej. Teraz plan mam w zasadzie taki. Gdybym tutaj spróbował na przykład w taki sposób tego hetmana wyganiać, natomiast zawsze będzie mógł podejść. Momencik, jeśli zagram tutaj, tutaj, szach. Okej, no chyba po zagraniu tutaj musiałby się wycofywać, tak myślę. Okej, już się w zasadzie wycofuję.
Na jakieś takie bicie i tutaj wejście do gry. Nie wiem, czy to ma sens. Podejrzewam, że ciężko. Nie ma sensu chyba na razie oddawać jakości, więc na spokojnie zrobimy sobie lufcik dla króla. Teraz może ten skoczek gdzieś tutaj obchodzić, przechodzić, kombinować. Myślę nad tym biciem cały czas tutaj. Tak, bym mógł tu przyjść, no ale tutaj zawsze przeciwnik gdzieś będzie miał pole do popisu. Co jeżeli bicie? Tutaj po biciu mógłbym sobie przyjść w ten sposób, nie? I to jest generalnie problem dla przeciwnika, tak myślę. Dobra. Wchodzę w to i tutaj przeciwnik podejmuje taką decyzję. No to chyba tutaj idę w to. Idę w to, jeżeli tutaj się powymieniają te figury, no to jestem generalnie zadowolony. Natomiast nie ma tak łatwo, bo przeciwnik nie powie tak od razu pas. A podchodzimy po tego pioneczka, mamy tutaj nacisk kilku figur. Tutaj pioneczek, tutaj pioneczek, tutaj pioneczek. Dobra, wydaje mi się, że troszeczkę złapałem przewagi teraz. Tylko nic nie podwalić, no bo jeżeli pójdę tutaj, no to zawsze przeciwnik może tym skoczkiem mi pogrozić. Dobra, jeżeli teraz bicie, no to oczywiście kiepsko. No dobra. Myślę, że sobie weźmiemy tego pioneczka. I teraz tak, no tu nie można, jeżeli tutaj, no to ciężko. Dobra, gram tu. Tutaj zawsze groźba bicia tego pionka. Jeżeli tutaj, no to zawsze można bić to. No dobra. No to wchodzimy tak. Co po tym?
No i teraz generalnie czas. Teraz generalnie czas, żeby tylko tutaj... No dobra, wymieniamy wszystko. No, nie mam chyba lepszego pomysłu. Co lepiej? No dobra, chyba tak. Skoczek pod naciskiem. Troszeczkę musiałem się uciszyć, ponieważ groziło to przegraną. No dobra, tutaj i tutaj mamy mata, nie? Pięknie. Kurde no. Rośniemy tu cały czas. 2075, proszę Państwa. Sprawdzamy przegląd, jak to poszło. No widzimy, że dokładność nie najlepsza. Ale wystarczyło. Widzimy od początku ta partia, ta obrona skandynawska tutaj od przeciwnika poszło w ten sposób. No niedokładność leciała dobrze. Poszło tak, co należało grać? Goniec C4. Goniec C4, a po tym ruchu? A po tym ruchu co? Tutaj? Aha, tutaj. Po tym co grać? Coś takiego? Co, po prostu wybicie? A4. Ok, no ma to sens, ma to sens. Dobra. To sobie zapamiętamy na następną partię. Ale tu widzimy, że tu już dosyć duża, dosyć gruba przewaga czarnego, no pół. Dobra, gramy dalej. Poszło tak. No i to decydujące, bo tutaj udało się właśnie zainstalować te skoczki bardzo mocno. Natomiast co tu należało grać, żeby wykorzystać tą przewagę maksymalnie? No skoczek D6. O, to ciężko zauważyć, ale myślałem nad tym. No bo po tym ruchu tutaj przeciwnik bierze, można tu wkroczyć. Natomiast co teraz?
Co teraz w tej sytuacji? No tutaj wychodzi. Nie, tutaj nie. Znaczy byłem przekonany, że tutaj, no bo po czymś takim jest ok, a grozimy tutaj wzięciem. No ale zapewne się to broni się to w ten sposób. Nie. Moment. No to po tym co teraz zagrać? Hetman B7, no a to kurczę. <clears throat> To dosyć nieintuicyjne, no bo przecież to wygląda jak pakowanie się w kłopoty tym hetmanem, nie? No tutaj zastawiony praktycznie wszystkim, ale no jest tu ta groźba cały czas, nie? Co tu grać? Czarnymi? No należałoby obronić ten punkcik. Aha, bo tutaj też wisi ten skoczek, nie? Za chwilę i wisi tutaj. No to ma sens, nie? Bo żeby to obronić, to co należałoby zagrać? Coś takiego. Niby tu mówi, że wieża D7. W taki sposób. To po prostu oddaję po prostu skoczka, nie? Okej, to myślałem, że jakoś da się z tego wyjść, ale faktycznie teraz tutaj spadnie. No, ciekawe, ciekawe. No dobra. Lecimy jeszcze jedną partyjkę, być może jakąś nieco szybszą. Jakieś tutaj 3+2. Już na niższym rankingu. Wiadomo, nie jestem aż tak szybki. No dobra. Leci, proszę Państwa, obrona sycylijska. Gramy sobie skoczka C3 i teraz zagramy sobie tutaj G2, flankujemy gońca. No i gramy w szachy. Dobra, tutaj sobie zrobimy możliwość wyprowadzenia gońca. Dobra, przeciwnik tutaj wykopuje gońca. Logicznie. No dobra, może skromnie tego gońca ustawię tutaj, cofnę. Będę próbował w ten sposób nadgryzać tą jego defensywę. Być może jakieś pioneczka puścimy, zobaczymy. Jest tutaj kilka możliwości.
No dobra, to się wydaje logiczne. Się wydaje logiczne. Przechodzimy płynnie do ataku. Czyli bierze, no to bierze. Dobra, nie bierze. No tutaj się przeciwnik, kurczę, ustawił też dosyć fajnie w defensywie. No dobra, skoczka może jakoś spróbujemy przegrupować. Być może otworzymy tu w ogóle wszystko. Chociaż to takie obusieczne, nie? Natomiast no nic, tak też można pograć obusiecznie. No, przeciwnik też by tutaj chciał iść na wymianę. Nie ma to tamto, no dobra. Rzucamy to, jeżeli tutaj nie ma wymian, no to byśmy przepchali dalej. Są wymiany, więc wybijamy. Tutaj cały czas bym chciał to przepchnąć w sumie. Zamknąłbym tego gościa. Teraz w ogóle jest groźba, że będzie spadał. Jeżeli tak, no to tam się gdzieś pewnie uchowa. <clears throat> Ale jest git. Jeżeli wybicie, no to tutaj zawsze można gońcem przyjść. Wygląda fajnie. Co wybicie, tutaj też się będzie za chwilę otwierała pozycja dla tego pana. Dobra, ja sobie przepcham. Teraz wybicie musi nastąpić. Teraz tutaj wisi, kurczę. Jest możliwość dania takiego wrednego szacha. No chyba po prostu tutaj muszę odejść. Raczej nie chcę tutaj nigdzie podchodzić po jakieś takie głupoty. Jest groźba widełek, natomiast to będzie wpuszczać hetmana do gry. Więc to też obusieczne. Ale przeciwnik zamyka. Dobra. Wieża na tą linię. Czy tutaj mi coś grozi? No ten skoczek nieznośny. Dobra, chciałbym go wygonić. Czy mi grożą tu jakieś widełki? Dobra, w tym momencie chyba nie. Ale tutaj przeciwnik sobie zagra. No i teraz już będą grozić widełki. No niełatwo, niełatwo. Mógłbym tutaj przyskrzynić. Musiałbym tutaj, kurczę, znaleźć jakieś fajne wyjście z sytuacji. Wydaje mi się, że mogę pograć w ten sposób. Wymienić te skoczki i byłoby to przystępnie. Nie chcę mieć tych skoczków, chcę działać tylko tutaj. Dobra, wymieniamy to.
Wymieniamy to wszystko. I teraz mi się to podoba. Dobra, ustawię sobie obydwie z tych wież na tej linii. No i będę cisnął, nie? Będę cisnął, mogę jeszcze skoczka później zapodać, żeby to pola jakoś atakować. Ja myślę, że już teraz to jest groźne. Jeżeli teraz wejdę skoczkiem poświęcę wieżę za gońca, no to tutaj no przeciwnik chyba kmini to, że to jest groźne. No dobra, dokładam jeszcze jedną wieżę. I co teraz? Tak nie mogę, bo hetman wchodzi. Tak wybijam, to trochę sobie utrudniam zadanie. Dobra, chcę tą wieżę mieć tutaj. Odciąć po prostu króla na tych dwóch polach. Przyjść skoczkiem, grozić widełkami, grozić tutaj na chwilę matem. To jest to. Nie wiem, czy czarny zdąży się przegrupować. Musiałby zagrać na pewno to. No bo nie może puścić tego pola. Natomiast nie wiem, czy ma czas, żeby jakkolwiek tutaj... A może ma czas? Może zagrać tu, później tam. Może jest na to czas. W każdym razie dobra, ja wchodzę tutaj. Tu jest groźba za chwilę mata. Bicie, odbicie, przychodzę tutaj, przeciwnik podał. Musiał zauważyć, nie? Że jest ten mat, ale sprawdźmy dla pewności, gdzie tu jest analiza. Tu jest analiza, dobrze. No tak, tu już pozycja posypana, no i po tym przychodziło po prostu to, nie? Nie ma jeszcze, a jeszcze tutaj widełki, no tak. Widełki, a czy można by tu dać mata szybciej? Tu jakbym poszedł tu, nie, mata by nie było, nie? Chyba by tutaj wychodził z tego. A nie, byłby mat. Nawet tak można by załatwić sprawę. Dobra, fajnie. Dzięki wszystkim za uwagę i zapraszam na kolejne filmy. Cześć!